Kino Świat przedstawia
Paluch.
Longfinger! Rusz się!
piracką przygodę dla całej rodziny.
Jestem tu, na górze!
Kapitan Szablozęby wyrusza w rejs i potrzebuje nowego majtka! Oj.
Nie ściemniasz?
Musimy odnaleźć skarb. Nareszcie droga na Wyspę Skarbów stoi przed nami otworem.
Paluch! Ratunku!
Jeśli nie chcesz tańcować z rybami, mów, gdzie mapa!
Nie! To Paluch! Grozi mu niebezpieczeństwo!
Mam go! Ała!
Mamo!
Już po tobie.
Nie, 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 nie!
Powiedz to Lufie.
Bierzcie kurs na Wyspę Skarbów!
Wyspa Skarbów to bójda!
O fuj.
Musimy się przedostać tutaj.
A co jeśli drzwi są zamknięte?
Ty i Róża będziecie udawać bogate małżeństwo z Holandii.
Małżeństwo?
Masz z tym jakiś problem?
Żaden problem, mój panie.
Zaskakująco dobra robota.
Zaraz będzie po nas!
Nigdy się nie poddamy!
Uuu, a cóż to za cudacy?
Jestem Sir Ementaler z Amsterdamu.
Robimy imprezę!
Miała być Wyspa Skarbów, a nie planeta małp!
Ale mu przykokosił!
Oj, zostawiłem swoje slipy w czaszki!
A! Niezłe lądowanie!
Zatrzymać tego nicponia!
Kapitan Szablozęby i Skarb Piratów.
Że wy niby jesteście piratami!
Ocean przygód, morze humoru. W kinach na Dzień Dziecka.